Hej, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming. Pochwycenie jest blisko. Chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć taką rzecz, którą Bóg do mnie mówi, którą wiem, że uważam i myślę, żeby po prostu Wam przekazać, ponieważ potwierdzenie na to, co Bóg mi pokazał, co myślałam o tym, Bóg daje wiele razy myśli po prostu, by powiedzieć o tym, to potwierdzone zostało u innej osoby, która po prostu ma słowo też od Pana Boga. E, uważam, że ma, bo naprawdę co to mówi, to się po prostu wszystko spełnia, wszystko po prostu się spełnia, po kolei, ile wszystko leci. I powiem Wam, że mm, dzisiaj chcę powiedzieć o odpocznieniu. E, jak wiecie, każdy z nas jest wiele razy zmęczony, wiele razy zmęczony, zmęczony tym życiem w ogóle i psychicznie, i fizycznie, bo trzeba pracować, bo teraz inflacja, bo teraz to, bo teraz tamto i inne rzeczy. Dlatego powiem Wam, e, że Bóg pokazuje mi i mówi, odpocznienie tylko jest w Nim. I e, nie wiem, czy Wy tak doświadczyliście, czy nie, ale ja to doświadczyłam wiele razy, żeby być od, e, po prostu, żeby być odpocz-, żeby być wypoczętym, o może takie słowo. Uwierzcie mi, najlepszą rzeczą, jaką po prostu możemy zrobić, to przyjść do Boga. Bo jeżeli, zobaczcie, nawet, nawet też, nawet jakby można powiedzieć właśnie fizycznie, przyjdziesz, usiądziesz, odpoczniesz, a jak jeszcze w Bogu napełnisz się taką Bożą miłością, Bożym pokojem i w ogóle, to po prostu nie ma bata, byś nie był po prostu odpocznięty, wypoczęty. Ja to sprawdziłam na sobie, jak byłam taka zmęczona, a potem spotkałam się na, właśnie na takim spotkaniu, wiadomo, w kościele, z, oczywiście z, z ludźmi wierzącymi naprawdę, e, to powiem Wam, że normalnie po prostu mimo wszystko zmęczenia fizycznego odczułam, że byłam i tak wypoczęta. I może pierw pomodlę się, bo teraz tu będę czytała kawałek, tylko dwa wersety ze Słowa Bożego i to będzie to wszystko na dzisiaj. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że Panie, Ty dotykasz tych ludzi, którzy to słuchają, Panie Boże. Proszę Cię o to, by ci, którzy to słuchali, przyjęli to do siebie, tak jak Ty, Panie, chcesz, żeby to przyjęli. Proszę Cię o to, byś otworzył ich serca, otworzył po prostu ich, mm, otworzył po prostu ich rozum, otworzył ich oczy, uszy, aby mogli usłyszeć to, co tutaj teraz właśnie będę czytała, aby zobaczyli naprawdę to, co do, do nas chcesz powiedzieć, że Ty dbasz o nas i chcesz, byśmy po prostu odpoczęli. Amen. I też Wam powiem, że ostatnio też słyszałam, ale to, ale to, ale to, to już dawno, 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 dawno wcześniej i było takie słowo od innych takich tam osób, które słucham, nie zawsze, ale tam czasami sobie coś tam włączę, że mówili właśnie, że ten rok będzie takim rokiem dla chrześcijan, takim odpocznieniem. I ja mówię, o jakie odpocznienie chodzi? O co im chodzi? Przecież ja pracuję cały czas. No, no bez sensu to jest, nie? Ale teraz Jak przychodzę i teraz Bóg dopiero teraz mi to pokazuje, jest koniec miesiąca stycznia, bo to wiadomo, przeważnie zawsze jest na początku całego miesiąca, jest teraz, sorry, początek lutego, nie ma ani tam koniec stycznia, no. I powiem Wam, że teraz rozumiem, o co chodzi z tym odpocznieniem i Bóg też to mnie to przemówił teraz. E, takie po prostu myśli dostałam od Pana Boga, wierzę bardzo, ponieważ do tego jest jakby fragment, który o tym mówi i to jest nawet jakby logiczne rzecz, można powiedzieć, ale na ten czas Bóg daje, na, na każdy czas daje coś nowego, coś innego, na każdy dzień. Dlatego warto go po prostu słuchać i do Niego przychodzić. Mateusza jedenaście, dwadzieścia osiem jest napisane tak. Przyjdźcie do mnie wszyscy, zapracowani i przeciążeni, ja wam zapewnię wytchnienie. Ukojenie w niektórych tak samo fragmentach jest. Po prostu ogólnie chodzi też o to, że właśnie mamy do Niego przyjść. Wszyscy, napisane jest jak byk, zapracowani i przeciążeni. Wszyscy mogą być przeciążeni przez tą tutaj nawet grzeszną naturę, przez różne rzeczy typu grzechy, ale tak samo przez to, co tutaj właśnie musimy robić, czyli pracować, dbać o to, o to, o to, o tamto i w ogóle. I Bóg to chce, abyśmy do Niego przychodzili, byśmy po prostu byli wypoczęci. Ja mimo wszystko mogę być zmęczona, że tak powiem fizycznie, ale jak do Niego przychodzimy, słuchajcie, po prostu jest taki pokój, że po prostu to otwierasz oczy i patrzysz i normalnie jesteś wypoczęty po prostu. I teraz odnośnik Hebrajczyka cztery szesnaście, bardzo piękny werset jest. cztery szesnaście Hebrajczyków. Zbliżajmy się zatem odważnie i ufnie do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę zapewniającą pomoc w stosownej porze. Bóg chce nam po prostu dać pomoc. W stosownej porze nam pomoże, ale mamy się zbliżyć do Niego ufnie, z ufnością, jak dzieci małe, które do nas przychodzą, do tronu łaski. I wtedy dostąpimy miłosierdzia i znajdziemy łaskę, która nam zapewni właśnie pomoc od Pana Boga. To jest słowo, które uważam jest na dzisiaj dla kogoś może z Was, dla mnie osobiście jak najbardziej jest słowo dla mnie, ale wierzę, że to jest ku zbudowaniu i mam nadzieję, że po prostu będziecie zachwyceni i weźmiecie to sobie do serca, ponieważ Pan Bóg chce, abyśmy naprawdę do Niego przychodzili. Im więcej będziemy w Nim, tym będziemy bardziej spokojniejsi i nic tu nas w ogóle, słuchajcie, nie dotknie. A co do osoby, która wczoraj słuchała mnie, dlaczego nagrywam właśnie tam w mojej pracowni, po prostu nie mam innych warunków na tą chwilę na razie, by nagrywać gdzieś indziej. <clears throat> Czasami nagrywam w domu, kiedy jestem sama, ale teraz są ferie, więc wiadomo, wolę tutaj być sama, nagrywając to wszystko. E, dlatego jestem tu w pracowni, e, bo dzieci wiadomo są na przykład w domu, tam z babcią czy coś tam zostają na chwilę. Także jak coś, no to po prostu czasami takie filmiki to będę dawała w mojej pracowni. Wtedy po prostu jest też ogólnie dla mnie szybciej. E, drugi filmik też pojawi się za chwilę, ponieważ Bóg pokazał mi też, o kogo mamy się modlić na ten czas. Znowu to jest jakaś tam osoba, Znana, uważam, chyba, chyba każdy praktycznie ją zna. Także powiem zaraz to już w kolejnym filmiku. Także do usłyszenia i widzimy się już w kolejnym filmiku. Błogosławionego dnia Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pa.